W wyniku wypadku Rempała stracił kask, uderzył głową o tor. Szybko przetransportowano go do szpitala.
Jestem wraz z tatą Krystiana Jackiem i Tomaszem Rempałą. No w tej chwili od mniej więcej godziny czasu Krystian poddawany jest operacji. Nie odzyskał w ogóle przytomności. Stan jego był krytyczny, ma obrzęk mózgu, krwiaka na mózgu. Także w tym momencie wszystko w rękach Boga i lekarzy tak naprawdę.
W Tarnowie Mościcach pożegnano dziś Krystiana Rempałę, wychowanka żużlowej drużyny Stali Rzeszów. 18-letni zawodnik zmarł 28 maja w wyniku obrażeń po wypadku, do którego doszło na torze w Rybniku 6 dni wcześniej.
Tak samo ja nigdy nie odpuszczam, nigdy nie klapnę gazem.
Czyli co, za 5-10 lat to Kacper Woryna będzie takim czarnym charakterem polskiej ekstraligi, tak?
Gdyby tutaj dzisiaj z nami siedział Kacper Woryna, to co byście mu Państwo powiedzieli?
Że zniszczył nam życie.
Tak, zniszczył nam całe życie, gdyż ono na pewno nie będzie takie jak wcześniej, bo już widzimy, dopiero minął miesiąc, a życie bez Krystiana straciło sens.
A i zresztą jego zachowanie po tym wypadku.
No, skandaliczne jest.
To, co ja rozmawiałem.
On się śmieje, on wywiady daje i się śmieje.
No i śmiertelny wypadek Krystiana Rempały z twoim udziałem. Czy to jeszcze wraca w twojej głowie, w twojej duszy?
Tragedia związana z Krystianem Rempałą była czymś niespotykanym i wyjątkowo przerażającym. Zdarzenie to wstrząsnęło nie tylko żużlowym światem. Media i telewizja wobec tego wypadku także nie mogły przejść obojętnie. Nikt się nie spodziewał, że podczas zwyczajnego meczu ligowego może dojść do aż tak makabrycznej sytuacji, która zostawi za sobą tyle pytań bez jakichkolwiek odpowiedzi. Witam na kanale Żużlowe Historie, gdzie przedstawię Wam okoliczności wypadku młodego żużlowca, zarzuty rodziny wobec winowajcy zdarzenia, a także analizę głównej przyczyny tak poważnego urazu, czyli najprawdopodobniej niezapiętego kasku zawodnika. Krystian Rempała był częścią żużlowego klanu Rempałów, czyli najbardziej znanego przypadku rodziny jeżdżącej na żużlu w ciągu ostatnich lat. Przez dekady czterej bracia, Jacek, Grzegorz, Tomasz i Marcin, uprawiali ten sport, zdobywając punkty głównie dla Unii Tarnów, Stali Rzeszów i Wilków Krosno, budując przy tym swoją solidną markę, a w 2013 roku jeździć zaczął także Krystian, czyli syn Jacka Rempały.
Był on obiecującym zawodnikiem, chwalonym przez samego Marka Cieślaka podczas egzaminu na licencję żużlową, a jego nazwisko dodawało jeszcze większego rozgłosu temu zawodnikowi. Jego wzorem do naśladowania był Amerykanin Greg Hancock, z którym miał okazję jeździć w 2015 roku w barwach Stali Rzeszów, gdzie spędził pierwszy rok w Ekstralidze. 17-letni wówczas zawodnik pokazywał się z dobrej strony, zdobywając istotne punkty dla swojej drużyny. Najbardziej zachwycił jednak w meczu z Unią Tarnów, zdobywając aż 12 punktów w 6 startach.
Znowu wielkie brawa dla młodego, kolejnego talenciaka do twojej talii, do twojej drużyny młodzieżowców. Krystian Rempała, młody Maksio. Drabik też 17 lat i już radzi sobie z o wiele bardziej utytułowanymi rywalami z Danii, Wielkiej Brytanii czy Niemiec, jak to wczoraj obserwowaliśmy w Lublinie. Krystian jeszcze tam nie jeździ, ale
Rok później zmienił barwy klubowe i jeździł dla tarnowskich Jaskółek. Wtedy jeszcze nikt nie wiedział, że będzie to ostatni żużlowy sezon Rempały. 22 dzień maja 2016 roku. Właśnie wtedy, podczas biegu juniorskiego doszło do fatalnie wyglądającego karambolu z udziałem Kacpra Woryny i Krystiana. Ten pierwszy zawodnik nie opanował swojego motocykla i wjechał z impetem w nieświadomego tej sytuacji Rempałę, który z hukiem runął na tor, a jego kask spadł mu z głowy. Była to niesamowicie rzadka sytuacja, ponieważ do tamtej pory upadki, podczas których kask zlatywał zawodnikowi, praktycznie się nie zdarzały. Jednak w tym wypadku było inaczej. Stadion zamarł, a na tor błyskawicznie wjechała karetka. W tym momencie rozpoczęła się sześciodniowa akcja ratunkowa. Rafał Sonik, czyli kładowiec i triumfator rajdu Dakar, włączył się w ratowanie życia młodego żużlowca, organizując samolot pozwalający na transport do jastrzębskiego szpitala jednego z najlepszych polskich neurologów. Niestety po tej operacji stan zawodnika nie zmienił się, pozostając krytycznym, co diametralnie zmniejszyło szanse na jego przeżycie. 28 maja zmarł w szpitalu, a rzesza kibiców i innych ludzi związanych z żużlem pożegnała go na pogrzebie. Nie da się jednak ukryć, że śmierć ta wzbudziła wiele kontrowersji. Pogrążona w żałobie rodzina nie mogła pogodzić się ze stratą i oskarżała Kacpra Worynę o absolutny brak rozwagi i przygotowania na mecz. Wracał on bowiem po kontuzji ręki, co mogło być przyczyną braku pełnej kontroli nad motocyklem. Matka i siostra zmarłego żużlowca wypowiadała się w sposób silnie obciążający psychikę i reputację Woryny.
Jednak jeśli wierzyć słowom rodziców i siostry Rempały, Woryna także nie zachowywał się adekwatnie wobec tej sytuacji. Ojciec Krystiana zwrócił uwagę także na nieprawidłowo przygotowany tor przed zawodami.
No i jaka była reakcja na to zwrócenie uwagi, na ten pana apel wtedy?
Znaczy, no to nie tylko był mój apel, bo to wiadomo kierownika drużyny i trenera i później trener rozmawiał właśnie z Robertem Sawiną odnośnie tego toru, ale wiadomo, Robert powiedział, że wszystko będzie dobrze.
I mamy właśnie wątpliwości co do stanu zdrowia Kacpra Woryny, ponieważ w dniu 13 kwietnia doznał poważnej kontuzji ręki i zawodnik po tak właśnie poważnej kontuzji, gdzie przeszedł dwie operacje, powraca bardzo szybko na tor, co jest nie do pomyślenia, a gdzie jest jakaś w ogóle rehabilitacja?
Dużo ludzi komentuje to, że ja po prostu będę zagrożeniem na torze, a nie
Oni komentują.
Tak.
komentują, że Kacper Woryna dalej jeździ, to tu powinna być chyba,
To Kacper sprawia zagrożenie.
I on stwarza niebezpieczną sytuację.
tu jest, to jest chłopak 20 lat, co ma i on może sobie z tym nie poradzić, a z tego co ja wiem, no to ma taki charakter, że zbytnio się tym nie przejął, tym
To już od bardzo dawna.
Tak.
wypadkiem i
Podobno dość porywczy jest jako
Tak, wręcz
nawet
człowiek.
przeciwnie, nawet mówi do zawodników, że poczekaj, poczekaj, to załatwię następnego. To jest w ogóle karygodne zachowanie.
i mamy na to świadków, ale po prostu, że nawet fakt jest taki, że ten chłopak sobie, on sobie może nie poradzić z tym i
Będzie trzeba to.
Reakcje Kacpra Woryny mogły budzić wiele różnych emocji. Przez wiele lat rybniczanin nie wypowiadał się na temat tego wypadku, zamykając się na jakiekolwiek bodźce zewnętrzne. Kibice podzielili się na dwie grupy. Jedna, która go wspierała, oraz ta, która uważała go za zabójcę. Na całym wydarzeniu kompletnie nie ucierpiały jego wyniki. Jeszcze w tym samym sezonie tragicznego wypadku w Grudziądzu odjechał najlepszy mecz swojego życia, a sezon później został najlepszym juniorem Ekstraligi, kończąc sezon z bardzo wysoką średnią. Po wielu latach okazało się jednak, że Woryna wcale nie przeszedł tej sytuacji łagodnie. W 2021 roku w programie Trzeci Wiraż przyznał się do tego, że nie radził sobie z tym wszystkim i przeszedł kryzys, a od tego momentu współpracuje z psychologiem. Istotnym powodem takiego stanu psychicznego Woryny były zarzuty wcześniej wspomnianej rodziny Rempały, a także rozprawa sądowa. Prokuratura rejonowa w Rybniku wszczęła wówczas śledztwo w kierunku artykułu 155 Kodeksu Karnego, czyli nieumyślnego spowodowania śmierci. Zabezpieczyli oni kask, który przeszedł test polegający na próbie zdjęcia kasku z głowy bez jego odpinania. Okazało się to niemożliwe, jednak eksperyment ten spotkał się z krytyką Jacka Rempały. Jak czytamy, to była jakaś parodia. Policjant zapiął kask i próbował go zdjąć, ale mu się nie udało. Chwilę później ja, na oczach pani prokurator, ubrałem ten sam kask i zdarłem go z głowy dwukrotnie. Zamieszanie ze sprawą kasku było naprawdę duże. Rodzina Rempałów była przekonana o swojej racji, ale wlekące się postępowanie ostatecznie zostało umorzone. W dodatku po kilku miesiącach od tego wydarzenia były trener Rowu Rybnik Piotr Żyto wypowiedział słowa, które wywróciły całą sytuację do góry nogami.
To oraz dalsza część sprawy z kaskiem, a także personalne zarzuty Martyny Rempały w stronę Kacpra Woryny pojawią się w następnej części materiału poświęconemu tej tragedii. Dziękuję za uwagę i zachęcam do obejrzenia pozostałych materiałów oraz apeluję o potraktowanie tematu z odpowiednim szacunkiem w sekcji komentarzy.